Cześć siemanko, witajcie. Z tej strony Rolnicy z Mazowsza. A ja witam Was w dość nietypowym, chociaż nie nietypowym, tylko zapowiadanym nawet filmie, który będzie dotyczył koni, a bardziej tego, jak te konie w zasadzie tutaj trafiły na nasze gospodarstwo. Jak to się stało, że w tak krótkim czasie ta hodowla aż tak się rozwinęła, bo w sumie jeszcze nie tak dawno, 8 lat temu, prawie 8 lat temu, mieliśmy jedną klacz. I z tej jednej klaczy, tych klaczy się zrobiło 9, zrobił się ogier, zrobiło się 10, przepraszam, 9 źrebaków. Czyli łącznie 19 koni na ten moment. I to jeszcze nie wszystkie, które w tym roku możliwe, że będą u nas. Także ja serdecznie zapraszam i zaczynamy. Zacznę może od tego, że historia tych koni rozpoczęła się właściwie od momentu, kiedy w naszym gospodarstwie zapanował kryzys. Rodzice podjęli decyzję o likwidacji tutaj stada krów mlecznych. Mieliśmy tam około 30-35 sztuk bydła. Z tego no tam 20, może niecałe 20 krów dojnych. Wtedy też rodzice przebywali za granicą. Tutaj obchodził to dziadek i dziadek w pewnym momencie stwierdził, że no już nie daje rady. Najlepiej było właśnie się tego pozbyć. Bo w sumie też tutaj trzeba przedstawić sytuację, że w zasadzie ta hodowla wyglądała tak, że dużo się do niej dokładało i mało się z niej wyciągało. To też ta decyzja o likwidacji w sumie nie była tym najgorszym, co spotkało to gospodarstwo. Bo gdyby to do dzisiaj ciągnąć, no to ja powiem wam, że tak, mogłoby to troszeczkę inaczej wyglądać, mogło być lepiej, mogło być gorzej. Ale ja się cieszę tak, jak jest właśnie dzisiaj. O tym, dlaczego, no właśnie opowiem wam w tym filmie. No więc wracając, gdzieś w sierpniu 2013 roku, czy tam we wrześniu, wszystkie krowy pojechały do nowego właściciela. Spod Augustowa tam bodajże on był. No i rozpoczął się okres dochowywania tutaj jałowizny, byków, cielaków i tak dalej, i tak dalej. Dochowywanie już nie było równe dojeniu, to też dziadek przy tym bardziej ochoczo chodził. W 2016 roku rodzice postanowili tutaj wrócić na stałe do kraju Bo tam od 2010 tata często wyjeżdżał za granicę. Potem zaczęła jeździć także mama. I tak około 2012 roku, no mówię, tutaj sami z dziadkami, że tak powiem, się wychowywaliśmy. Ale rodzice w 2016 roku stwierdzili, że w zasadzie już dość im tej jazdy za granicę. Poza tym te warunki w Polsce zaczynały się już poprawiać. I wrócili do tej Polski na stałe. No i pierwsze co ujrzeli po przyjechaniu na podwórko to to, że tutaj na jednym z garaży był troszeczkę zdemolowany dach. Tam przez telefon już prawdopodobnie wcześniej babcia czy dziadek opowiedzieli o tym, że no tak jest, tak to wygląda. Jednak po zajechaniu na te podwórko, no nie wyglądało to najlepiej. I historia tego gospodarstwa w zasadzie tutaj nabiera nowego biegu, bo gdyby przypuszczalnie nie został zakupiony pierwszy koń, to dzisiaj nie byłoby tego garażu, on by się zawalił. Nie byłoby dzisiaj stodoły tak troszeczkę, że tak powiem, ogarniętej, chociaż no jeszcze nie w pełni, jak widać. Nie byłby, nikt by nie naprawiał garażu, nikt by nie naprawiał tego. Znaczy garaż może jeszcze prędzej, bo tam samochody stoją, ale tak jak na przykład stodoła czy chlew, one by się tam rozwaliły, waliły. Nikt by o to nie dbał. Ojciec wam powiem, że akurat z koniami to był związany od bardzo dawna, bo jeszcze tutaj pradziadek, czyli dziadek ojca, prowadził gospodarstwo, na którym właśnie hodował kilka koni. Wcześniej też, jak tam pamiętam z opowieści, był stajennym u dziedzica lokalnego, także miał troszeczkę tej wiedzy o koniach. Poza tym też miał konie właśnie po tym dziedzicu. To też były to dobre konie. No i to wtedy tak ojca troszeczkę, że tak powiem, przyciągnęło od tych koni, ale życie spowodowało w pewnym momencie, że tych koni już tam nie było. No i koni też nie było u nas, no bo u nas nie było warunków do hodowli przy krowach, tak? No ale właśnie w 2016 roku był taki moment, kiedy można było powiedzieć, dobra, możemy rozpocząć tę hodowlę. I tak się stało. W sierpniu, co mała Basia? Co? W sierpniu 2016 roku zostaje zakupiona pierwsza klacz o imieniu Gabrysia.
Ta klacz jej już tutaj na naszych peryferiach nie ma, bo niestety nie potrafiła się dostosować. Albo inaczej, ta klacz nie była odpowiednia. Dlatego, że w pewnym momencie ona zaczęła tutaj nam troszeczkę pokazywać swoją przewagę. Hodowcy koni zapewne zrozumieją, o co mi chodzi. Nie było to tak, że nie potrafiliśmy nad nią zapanować, ale tu się bagno teraz zrobiło. Trzeba to będzie troszeczkę chyba łyżko ogarnąć. No ale to już poza nagraniami może. Ta klacz no po prostu nie była dobrym koniem. Biorąc pod uwagę to, że mam jeszcze młodszą siostrę i ona wtedy była dużo jeszcze młodsza i często chodziła do tego konia, a ten koń mógł jej zrobić niemało krzywdę. Krzywdę zrobił on, w sumie ona, bo to klacz. Ta klacz zrobiła krzywdę ojcu. To znaczy kiedyś mu tam skopa dała mocno w mostek. W sumie do dzisiaj ma pamiątkę z tego jeszcze. I można powiedzieć, że ta historia no dała troszeczkę do myślenia nam przy ewentualnym wybiorze ponownie konia na te gospodarstwo, do tej hodowli. Jeszcze wcześniej do Gabrysi dołączyła klacz, w sumie po co ja stamtąd odeszłem, tam ona stoi. Dołączyła jeszcze jedna klacz, która została zakupiona młodsza troszeczkę, bo ja pamiętam, ona miała 7 miesięcy, a Gabrysia chyba 1,5 roku. Co warto dodać, obie klacze to były PKZ-y z typu Sokólskiego, bo wtedy już tam ktoś, jakiś znajomy tutaj tatę nakierował, na jakiego konia najlepiej tutaj w naszych warunkach polować. Tak właśnie się zaczęła nasza przygoda tutaj z polskimi koniami zimnokrwistymi z typu Sokólskiego. No to jest tutaj ta pierwsza klacz, ona nazywa się Hanna i została zakupiona do towarzystwa Gabrysi. Jak się okazało, towarzystwo musiało się rozdzielić. No z tego względu, że Gabrysia nie była odpowiednim koniem. Później została zakupiona jeszcze klacz. Jak dobrze pamiętam, ona się nazywała Sylaba, jednak ona szybko od nas też odjechała. I następna klacz, która tutaj do nas trafiła. Gdzie ty jesteś? No, ona poszła sobie wody złapać. Może przyjdzie, to wam jeszcze o niej troszeczkę wspomnę. Chyba ona w paszporcie nazywała się Stokrotka. Była troszeczkę starsza, ona już była też chyba półtoraczką. No i tutaj ta Hanna i właśnie Stokrotka to jest taki trzon hodowli, który się zachował do dzisiaj. Bo to była druga i czwarta klacz, która została zakupiona na te gospodarstwo.
Z tego co pamiętam później, to jakoś ten rozwój tak chwilowo przystopował i nie jestem w stanie sobie przypomnieć, który koń tutaj mógł być następny w tej hodowli. Z obecnych, bo już tych, których nie ma u nas, a były, powiem wam, naprawdę ciężko jest mi sobie przypomnieć, bo przez nasze ręce tutaj tych koni też troszeczkę przeszło. Ale chyba takim trzecim najstarszym koniem w hodowli, który tutaj jest obecny dalej, jest, proszę ja was, tutaj klacz. Jest tutaj właśnie o ta klacz, nazywająca się Ballada. Chyba Basia była trzecia, ale już tak nie do końca mi się kojarzy. Chyba tak, ty przyjechałaś jako trzecia. Przyjechałaś jako trzecia do tej hodowli i byłaś najstarsza z tych wszystkich klaczy. Bo tutaj Basia, Ballada, ona jest z roku chyba 2013, jak dobrze pamiętam. Także już jest dosyć starym koniem jak na nasze warunki. Tutaj też jest od niej źrebówka, która się nazywa pieszczotliwie Mała Basia. Ogierków wam nie opiszę tutaj, który jest od której, bo naprawdę ciężko się w tym połapać. Na pewno Arabek jest od Sasany, która chodzi tam. Od Sasany Stokrotki w sumie. Powiedziałem wam, no to także tutaj Sasana, Stokrotka. Ta klacz się u nas tak nazywa. I od niej jest właśnie o ten źreba, który tam z tyłu sobie zagląda do dwukółki. Następna klacz to chyba, bo nie jestem znowu pewien, to była Helka. W paszporcie znowu Halka, bo tutaj my lubimy sobie poprzykręcać troszeczkę te imiona nieraz. To była Halka i Halka została zakupiona. To w sumie jest mój drugi koń, bo jeszcze wcześniej miałem klacz, która się nazywała Perełka. Jednak ona miała jedną taką wadę, przez którą my ją sprzedaliśmy dalej. Gospodarz, jak dobrze pamiętam, chyba sobie z nią poradził. No ale została ona przez nas sprzedana i została zakupiona tutaj Helka. Helka jest tutaj siostrą Hany. Są po jednej matce, ale po różnych ogierach. To też można zauważyć po tym, jaka tutaj Helka jest, ile jest wyższa od Hany.
Że ona troszeczkę nawet bym powiedział, że tak jak na przykład do krycia ona jest lekko za wysoka. Często ogiery miały problem, żeby tutaj na nią wskoczyć, że tak powiem. No ale to jest moja klacz, póki co nie do sprzedania, nie chcę dać jej tutaj sprzedać. Był taki moment, że ja nawet miałem tutaj 3 czy 4 konie na tej hodowli. No aktualnie to się zredukowało tylko do właśnie Helki. I póki co raczej ja osobiście nie planuję nic dokupywać, nie wiem jak tutaj reszta rodzinki. Następną klaczą w naszym gospodarstwie była Fantazja, która została zakupiona tutaj chyba na świeżo przez siostrę za pieniądze z komunii, jak dobrze kojarzę. I tutaj jest także od niej ogierek tegoroczny. Następna klacz to znowu była, na pewno, to była Awantura. I Awantura jest, znaczy ma o tyle ciekawą historię, że została uratowana od rzeźni. Dzisiaj to jest jedna z takich najbardziej, tutaj jak ostatnio pani przyjechała, to powiedziała właśnie, że to jest klacz, która najbardziej pasuje tutaj w ramy typu Sokólskiego. W sumie ciężko się nie zgodzić. No i tutaj Awantura była kupiona od rolnika, czy tam od hodowcy, który hodował ją z zamiarem wywiezienia na mięso. My żeśmy ją wtedy odkupili w ostatnim momencie. No i życie sprawiło, no właśnie, bo wtedy pamiętam, że chyba ojciec pojechał za czymś innym, ale siostra mu namierzyła to klacz, no i on pojechał, obejrzał to klacz, mu się tak spodobało, że ją kupił, no i do dzisiaj Awantura, że tak powiem, żyje. Powiem wam, próbuję tutaj sobie na szybkości przypominać, jak tutaj to kolejnością leciało. Ale chyba następna była Gniada w naszej hodowli. Bo Gniada trafiła do naszej hodowli. No tutaj te konie tak w czasie to mniej więcej, że tak powiem, stado do 2022 roku, bo w 23 nastąpiły te wielkie zmiany, że tak powiem, liczyło właśnie tutaj te wszystkie konie, czyli Balladę, Helkę, Hanę, Awanturę, Sasanę i jeszcze Hanę, która tam się schowała, czyli to było 6 klaczy. A po 2023 te stado się troszeczkę jeszcze zwiększyło, bo została zakupiona w pierwszej kolejności Gniada.
W następnej kolejności do hodowli trafił kręgiel, a na samym końcu trafiła Bliśka, która... A, Bliśka jest tam, dobra, w sumie kręgla już żeście mieli okazję obejrzeć, jak chodził w oponie. Kto nie widział, może sobie jeszcze wejść i obejrzeć. Natomiast tutaj mamy Bliśkę. Bliśka też ostatnio była na vlogu, ale jeszcze była bez tutaj swojej dziewczynki. Do tego momentu się nie zdążyła wyźrebić, ale tutaj już Bliśka, mała Blisia i Blisia jest. Łącznie na dzień dzisiejszy, tak jak powiedziałem już chyba, mamy 19 koni i w sumie ta hodowla poszła w zaskakującym kierunku, bo początkowo miały być tylko 3, to znaczy Hanna, Sasanka i Ballada. Potem pojawiła się Perełka, potem z Perełki się pojawiła Helka, potem jeszcze z jakiejś innej pojawiła się inna, potem siostra kupiła konia, potem żeśmy kupili Awanturę i tak ta hodowla się rozrastała. Mniej więcej powiedziałbym, że nawet tak w dosyć normalnym tempie. Bo co 3 lata średnio był tutaj robiony taki, że tak powiem, solidny rozwój, że tak rok do roku co najmniej jedna klacz przybywała, czego wynikiem było no to, że dzisiaj mamy 9 tych klaczy po 8 latach hodowli. W naszym gospodarstwie jest także ogier, jednak o nim, o Miśku nagram kiedy indziej wam film. Jednak tutaj wypadałoby wspomnieć, że my wcześniej mieliśmy także ogiera, który się nazywał Wicher, czy Polot. W sumie w paszporcie chyba on miał Polot. No ale był to koń, który u nas był określany jako Wicher. I powiem szczerze, do dzisiaj troszeczkę żałujemy jego sprzedaży. No ale on nie pasował niestety tutaj nam w typie, to też musieliśmy go sprzedać. I kupiliśmy właśnie bardziej doświadczonego Miśka, bo Misiek miał 9 lat, czy 8 lat, jak żeśmy go kupili, a znowu Polot był koniem dwuletnim, który, że tak powiem, dopiero miał okazję się wykazać, tak? Dopiero był przyuczany do roli ogiera. W sumie tutaj przyjdziemy się do kręgla. No ale Misiek, tak jak powiedziałem, on nam nie pasował w typie. Był zakupiony tego samego dnia, kiedy ja opublikowałem film o Swetraku. Czyli muszę sprawdzić, kiedy tutaj wam wkleję datę.
No i chyba został sprzedany mniej więcej po roku. Po roku został zamieniony na właśnie Miśka. I od tej pory, że tak powiem, w naszej hodowli właśnie po pojawieniu się bliśki następuje taki okres, kiedy to się zatrzymało w tym 2023 roku i nic się nie rozwija. <clears throat> Teraz zaczęliśmy taki rozwój, powiedziałbym bardziej w parku maszynowym, bo troszeczkę przez ten czas też tutaj było niedociągnięć, termedii i tak dalej, i tak dalej, że były jakieś sprzęty do wymiany, trzeba było w nie zainwestować. Jednak pojawił się także u nas taki wątek, że na 10 hektarach ciężko jest chować 20 koni. No i po tym roku albo weźmiemy jakieś hektary w dzierżawę, albo będziemy musieli się z częścią koni rozstać. Chcąc, nie chcąc, nie mamy też tutaj zbytnio warunków, bo jak wiecie, no przerobiliśmy, wiecie, nie wiecie, przerobiliśmy sobie chlew. No tam wszędzie, gdzie były stanowiska, są boksy, bo my krowy żeśmy mieli na stanowiskach, w sumie jak większość gospodarzy, właśnie takich mniejszych. No i sprawa wygląda w ten sposób, że nam chyba jednego boksu na dobrą sprawę brakuje. Jakoś my sobie w tamtym roku żeśmy poradzili, jak jeszcze tyle źrebaków nie było, ale w tym roku jest troszeczkę problem z tym. No i można powiedzieć, że trzeba będzie co najmniej jedno klacz sprzedać. Która to będzie, to się jeszcze okaże. Ale gdy nam nie dojdą hektary, w tym roku trawy są marne, zboże, no pszenżyto jeszcze w miarę, ale mieszanka co roku była też taka w miarę, no w tamtym roku nam nie wyszła zbytnio. Ale też porażka była z tym, że no w tym roku mieszanka jest jeszcze gorsza jak w tamtym. Jeszcze do żniw co prawda kawałek czasu, ale wydaje się, że plon będzie gorszy. To też chyba trzeba będzie troszeczkę tutaj to hodowlę umniejszać. Albo przynajmniej, tak jak powiedziałem, rozpocząć tutaj ekspansję z powrotem, włączyć się w te dzierżawy. W niektórych regionach Polski wam powiem, że słyszałem, że nawet dzierżawy są po 3000. Gdzieś tam Opolszczyzna, nie Opolszczyzna. Na ten moment powiem wam, że ciężko za to dzierżawę zapłacić, tak jak niektórzy już u nas nawet wołają po 1500 zł, czy nawet 1800. Na gdzie mowa 3000. To też nie wiem, jak to wyjdzie do końca. Dlatego nie chcę spekulować tutaj za dużo o przyszłości, ale w przyszłości no raczej hodowla zostanie pomniejszona co najmniej o jednego konia.
No dla takich widoków właśnie warto hodować konie. To jest między innymi powód, dlaczego dzisiaj no dla którego nie zainwestowaliśmy w krowy, tylko właśnie w konie. Ale właśnie podsumowując też troszeczkę, bo tutaj tych koni jak widać jest więcej, to tak, czy koń to jest sprawa opłacalna? Powiem wam szczerze, w zeszłym roku, a przynajmniej gdzieś tak do połowy tego roku ostatniego, bym powiedział, że ta hodowla koni się opłaca, bo jeśli nie mogłeś konia sprzedać do hodowli, to miałeś jeszcze dla niego, że tak powiem, jedną alternatywę. W tym roku natomiast sprawa wygląda tak, że jak nie sprzedasz konia do hodowli, to nie masz tej alternatywy, ale konia sprzedać do hodowli też jest ciężko. Dlatego można powiedzieć, że sytuacja jest naprawdę mierna, jeśli chodzi o sprzedaż. I nawet jeśli już coś sprzedamy, to nie jest za to cena taka, jaka byśmy chcieli. No zresztą w sumie tak podobnie jest ze zbożem, czy z mlekiem, które no w ostatnim czasie chyba tanieje. Jak też tanieje mięso. No w skrócie można powiedzieć, że dużo rzeczy się tutaj wykrusza. Z hodowlą koni jest nie najlepiej. No aczkolwiek będziemy tutaj próbować utrzymywać to hodowlę na jakimś poziomie, na pewno nie jakimś śmiesznie niskim, ale żeby kilka tych klaczy przynajmniej dalej było. No jeśli nic się nie zmieni, no to będzie, że tak powiem, problematycznie. Aczkolwiek nie powiem, że w tym roku nie wyjdziemy na żaden plus, bo tutaj na pewno zamkniemy się w jakimś zarobku 20, może 30 tysięcy z tylu tych koni. No nie wiem, ciężko powiedzieć. Ja wam powiem szczerze, że podsumujemy to pod koniec roku, jak zobaczymy, ile źrebaków uda nam się sprzedać. Już nie mówię tutaj gdzie, bo gdzie nie pójdą, to będzie dobrze. Wiadomym jest też to, że nie wszystkie konie nadają się do hodowli. To też tak w skrócie podsumowując. Nie wiem, jak to będzie. Dajcie znać, jak wy to widzicie w komentarzach. To też żegnam was dzisiaj z małą Basią, tak? Dzisiaj mała Basia. Ostatnio była bliźka. To też trzymajcie się. Na razie i cześć.